Są na celu wszyscy.
Kapkana mają, uwaga.
To mają?
Kapkana, bo się wpierdoliłem w pułapkę.
Kurwa, nie wierzę.
Gdzie był?
Tam jest daleko, kurwa. Pany smog, on ma pół życia. Dobra.
Ten zajebał zakładnika i chuj.
No. I o to chodzi.
R S.
To.
Zaproszenie masz.
Już. Czego on rży?
Z ciebie.
A, było dobre, Jerry.
To było piękne.
A, było super. Aha. <laughs> Kurwa. <laughs>
Poddanie, dobra, głosy za poddaniem się, to i tak nie ma sensu, kurwa.
A, już za późno, kurwa. To było piękne. <laughs> Jaki synchroniczny skok, kurwa.
No.
Dwóch jest na parterze, nad celem. Na jedynce. Hibanę zdjąłem, albo kogoś tam.
Ja to stoję na schodach. Kiedy przyjść to. Wiesz mniej więcej, w którym miejscu są?
O tu są! Aj. Tam jest jeden.
Ostatni.
Easy. Easy.
Się rzucili, kurwa, na nich wszystkich. Masz dymne, możesz sobie dymnymi poradzić. Tylko wcześniej sobie użyj tych dymnych, a nie, że się kurwa...
Ale ja i tak nic nie zrobię.
Jeden jest na górze gdzieś był.
Na dole jest czterech.
Dymnego szybko!
Strzelaj!
Time, guys, time. Plantuj. Plantuj.
Kurwa.
Mówiłem plantuj, no.
Czemu nie zaplantowałeś?
No nie widziałem. No jak miałem plantować, jak to jest zabezpieczenie terenu, kurwa, jełopy.
No mówiłem plantuj, no to...
No nie widziałem.
To trzeba, to trzeba było wziąć bombę i uciekać.
Kurwa. Nie widziałem jej.
Kurwa, miałeś dymnych, mogłeś tam nawrzucać, oni nie wiedzieliby, co się dzieje.
No dobrze, kurwa tam.
No, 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 dobra.
Graj z takim, nie?
Nie, no.
Griffin to jest.
Tak jest, ja też bym go zgłosił. Ej, no kurwa, ta finka też mnie wkurwia, no.
Modszel.
Zgłosiłem.
<laughs> Kurwa, widziałeś, widziałeś tego typa?
To. A. <laughs>
<laughs> Czekaj. Się, się jeba.
Leciał.
Je butwa i noga, ty. Widziałeś to?
Mhm.
I kapkan.
Nie ma kapkana. Kapkan jest po drugiej stronie. Na drzwiach.
Ty chuju, kurwa. Nie ma kapkana.
A ciu!
Cio.
Jeszcze przejść przez te drugie drzwi, to wygramy. <laughs> No.
Tu nie, idź dalej. Kurwa.
O, jest tam, o! dziesięć sekund.
Teraz tam pierdolnie dymnego.
O. <laughs>
Tyłu, prawa.
Lewa! <laughs>
A ciu nie było i dlatego nie.
Ale strzeliłeś.
No.
To się liczy, nie?
Ale, ale dymny za to pierwsza klasa, chłopie. Lepiej bym ja nie rzucił. <laughs> Nawet gdybym miał wspomaganie za ciu, nie?
Pierdalaj to.
<laughs>
<laughs>
Ale o to chodziło, żeby mnie zakryć.
No, zakrył. No, coś się zakrył, a żeś poszedł w drugą stronę potem.
Ja pierdolę, mają przepałki, to kurwa się kur, kurwa kręcić.
No. Weźcie przepałki, weźcie przepałki, nie?
Hmm.
No ale po co miałem tą przepałkę brać?
Żeby przepalić ścianę.
Ale ja chciałem przepalić zabezpieczoną ścianę.
Pierdolę.
To, to nie zabezpieczone też możesz przepalić, też masz punkty z tego, ty.
A co za różnica, czy tak, czy tak?
Też mogę tym przepalić niezabezpieczone?
No pewnie.
Naprawdę? Kurwa, nie wiedziałem.
Kurwa. Ja pierdolę.
No kurwa, nie wiedziałem. Ja pierdolę.
O chuj ty.
Patrz, przeciwko trzem gram. Jak to przejebiecie, to jesteście pizdy.
<laughs> Ten nie może przepalać ścian niezabezpieczonych, nie, no nie wierzę, ty.
Kurwa, no nie wierzę, ty.
Nie wierzę, kurwa. Dobrze, że to ostat...
Grubasa bierz.
Kogo?
Fortejna.
Kolejna?
Dobrze, że to ostatnia runda jest, ty.
Kurwa, wygraj to. Tam jest ich tylko trzech.
No, no. Ale nas jest pięciu.
Kurwa, stał przed ścianą i nie wie, że może ściany przepalać. No nie wierzę. Lewa. Patrz, wszyscy po jednym kilu mają, widziałeś?
<laughs>
I tak go wie zostawi.
No, jeju.
Dobra, kapkana nie ma.
Drugiego nie ma.
A jest tutaj... Jeden jest na haczu, a jeden jest... Y, Torn jest tutaj w rogu.
Kurwa, widziałem.
No, widziałem go, no, widziałem go.
Po twojej prawej jest Torn.
Widziałem go, tam jest.
Nie. Tam jest, je, tam jest jeden, a drugi jest tutaj zaraz, zaraz po twojej prawej w tym takim... O, widziałeś nogi. Twoja prawa. Aj.
Kurwa, mnie ściągnął. Ale mam fraga, nie jestem ostatni, o proszę. Easy, mam asystę. Dawaj tam, Perez, pokażę, że potrafi dzisiaj jeszcze strzelać. No, kurwa.
Proszę cię bardzo.
Wow.
Można zrobić, kurwa, coś lepszego niż, niż, niż przegrać, no. A podeszedł, kurwa, pod łeb. Tak był fart, nie? Ale...
No. Dobra, to ten...
Teraz, teraz przegramy trzy rundy, kurwa.
Żeś się urodził, to był kurwa największy fart.
Teraz wezmę...
No, dokładnie.
Teraz, teraz wezmę górę.
Tu ich nie ma, Frędzlu.
No ja to samo mówię, że to nie są te. No pewnie, że tam, no to mówiłem mu.
Tam, w ścianie.
O tu są, o tu są, kurwa.
Jak ich tam kurwa nie będzie.
Na dole, te! Mam cię odstrzelić, chodź tu, kurwa.
Idę, no gdzie?
No tam przez hacza wejdź i ich plantuj, no. Nie teraz, bo zginiesz.
Kurwa, sam się zabiłem!
Pięknie, pięknie, kurwa.
Ja pierdolę, zjebałem to!
Pierdolę, weź. No trzeba kończyć, no. Nie otwieraj tego.
Kurwa! Trzeba być kurwa mądrym, myślę.
A jest w korytarzu głównym, w korytarzu pod kamerą jest.
Na lewo.
Na lewo od razu. O, dwóch było ich. Jeden w kiblu się skitra, patrz jaki kurwa spryciula. A ty Perez sobie ładnie kulki jebnęłeś.
Kurwa, bo mi się jebło.
Gdzie się przepalają?
Na wieży. Ej, no kurwa. Ja pierdolę, dzięki Jerry, kurwa.
Sorry.
Uhu! Mam jedno zabójstwo gadżetem.
To był czysty fart.
Nie, po prostu widziałem, jak wchodzi.
Ja się jakich kurwa ładnie spaliłem.
Bo to była moja asysta za tego. Oni tam leżeli ranni. Dzięki, Jerry.
Easy.
Dziękuję ci.
Easy peasy kurwa, dwóch spalonych.
No jestem pierwszy, no.
Kurwa.
Ale to byli kurwa moi, bo oni leżeli ranni po C cztery. Rozumiesz to? Im się życie kończyło.
No i co z tego?
Nieważne, ja ich spaliłem.
No kurwa, ale miałbym kurwa trzech zabójstw za pomocą gadżetu.
Ale ja ich spaliłem. Ja ich spaliłem i chuj.
Ty kurwa kutasie. Miałbym już zaliczone.
No to przecież ty masz zabójstwo przecież.
Co?
To było ich ten. Dobra, to se grajcie pany, ja spierdalam, będę jutro.
Jest tam daleko w dupę.
Dobra, chuj, zostaw go.
Easy. Widzisz, Jerry'ego nie ma, od razu lepiej idzie, kurwa.
No. Kurwa, Jerry tamtych spalił.
Uuu, jaka kawiera, ty. <laughs> Jakie kurwa skiny.
Co?
<coughs>
A co, powiedz mi, co ma mikrofon do tego, jak mik- na U nie wyskakuje cały czas.
Szmaragdowe. No to ma do tego, że...
On nie ma nic.
Albo, albo nie masz, albo klawisz U nie jest klawiszem do gadania.
No właśnie. No się zdecyduj.
A, też może być.
No.
Opcje, ustawień, gdzie to jest?
No i co teraz?
Sterowanie. Nie. Ustawienia klawiatury.
W sterowaniu. Ale nie, teraz nie, nie, nie zrobisz tego.
Podnieś klawiaturę i spójrz pod spód.
Tłumaczę, że musisz być kurwa...
Kurwa, podniosłem klawiaturę. Ja pierdolę. Elektryk, ty się kurwa nie odzywaj.
Kurwa ty. <laughs>
Szkoda, że tego nikt nie widział, nie?
Ale słyszeli wszyscy. <laughs>
<laughs> Podnieś klawiaturę. Co za chłop.
Nie wierzę.
Ja...
Pierdalać.
Podnieś klawiaturę i Boże podniósł, nie? Hacza na górę, niech ktoś
Idę.
Podnieś hacza, ty.
Zaznacz to. Dziękuję.
podnieś klawiaturę. <laughs>
<laughs> Trzynastce.
Tak, no to se zabezpieczyłeś, ty. Gdzie te ściany znikły? O kurwa, Perez, uciekaj!
Czemu ja mam uciekać?
Bo przez przypadek tam spaliłem kogoś. I to ciebie widziałem, a ty byłeś w innym pomieszczeniu.
Że zjarał, ty, cycu.
O kurwa! Sorry, Miet, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Dałeś mnie, ty.
Dobra tam.
Kurwa, nie wierzę w to. Ten Ace to jest kurwa cheater jak chuj.
Co masz za, za, za talerz, kurwa? Farciarz. Ale farciarz, ale farciarz.
Tam jesteś farciarz.
Dwa farciarze chyba zginęli.
No, no. Nazywaj się jak chcesz.